Okej, ziomy, więc dla was może to jest już kolejny dzień, ale jednak dla mnie jest to dopiero kilka minut i słuchajcie, zdołałem sobie tylko na szybkości ogarnąć właśnie gdzieś tutaj, o, tu jest crafting, ogarnąłem sobie właśnie zbrojkę, żeby jakoś tutaj trochę więcej szans mieć i plan jest taki, lecimy teraz do Milionowic, ogarniamy właśnie moją zbroję z powrotem i serio lecimy po prostu Elvisa szantażować, żeby jeżeli on po prostu będzie nas nadal bił, ja tą zbrojkę zużyję do maksymalnych użyć, że po prostu mu się rozwali, więc myślę, że jest to dobry deal, więc tak, musimy teraz się pośpieszyć, żeby być przy willi jako pierwsi, bo musimy jego itemki wziąć i wtedy po prostu go zaczniemy szantażować. Zobaczymy, co on na to powie, bo wie, że mnie w takich itemkach nie załatwi. Ja mam diaksowy miecz, ja mam też dosyć dobre itemy, więc myślę, że serio są duże szanse, aby właśnie tutaj jakoś Elvisa przekonać, że no jednak to nie jest najlepszy pomysł, żeby on właśnie jakoś teraz tutaj mnie koniecznie atakował, więc tak, lecę tutaj po prostu od razu do góry, no i zobaczmy, on mnie jakoś nie widzę, żeby w ogóle gonił, może on został w tamtej wiosce, liczył, że się na mnie jakoś tam szczai, bo go widziałem, że chodził, widziałem, że on chodził, więc serio, jeżeli po prostu nie oglądaliście jeszcze wczorajszego odcinka, koniecznie to zróbcie i dopiero tutaj wróćcie, bo serio, odcinek wczorajszy to jakaś totalna masakra, yy, co się działo, więc tak, lecę teraz o tędy, okej. Waterski oczywiście udany, bo jakby inaczej i tak wbijamy sobie właśnie o, w kierunku e, właśnie Milionowic. W ogóle spróbuję zrobić u, u skilla z łódką. Wow, w sumie praktycznie by mi się udało, ale no jednak nie. Ale od razu lecimy właśnie tutaj dalej. Trochę źle poszedłem, to muszę przyznać, źle poszedłem, powinienem od innej strony lekko wbijać e, góry, ale no cóż, e, wiele to nie zmienia, e, więc tak, lecimy sobie teraz o tędy. Tutaj zróbmy taki szybko spację. Okej, jesteśmy już za tą górą praktycznie, ją tak spróbujmy jeszcze ściąć, bo Elvisoo będzie raczej, raczej w prawą stronę, i więc e, możliwe jest, że nasze drogi tu się by jakoś skrzyżowały. Ale tak chyba nie jest, więc ziomy, koniecznie subskrybujcie ten kanał. Także pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój drugi kanał Agentix Games. Link jest w karcie, link jest w opisie filmiku, więc serio wbijajcie tam, bo niedługo tam będą się pojawiały już codziennie filmiki. Na razie tam nie ma jeszcze dużo filmików, ale luźno, to się niedługo zmieni, więc tak, bierzemy szybko teraz itemy. Okej, cyk, cyk, on nawet już wywalone w tą skrzynię. Bierzemy ją, cykson, okej, zdejmijmy moją zbroję. E, cyk, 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 cyk. E, no bo tu jeszcze został mój hełmik, który akurat Elvisoo nie wziął ze skrzyni, ale serio, teraz mamy po prostu e, chwilę czasu, aby gdzieś podbić, tylko kurde, gdzie my moglibyśmy pójść? Dobra, ja bym może poszedł gdzieś tutaj w stronę centrum Milionowic, bo to jest chyba takie najbardziej bezpieczne miejsce. Ja bym poszedł może w ogóle do lodowca e, Aberki tutaj, więc tak, zobaczmy, zobaczmy, cyk, cyk, choć w sumie teraz jest on mój, ale to oczywiście nie jest moja wina, to jest wina Elvisoo. Okej, on ma... On ma gorszą zbroję. Dobra, mam plan, mam plan, ziomy. Słuchajcie, my teraz lecimy do Elvisa i mówimy mu siemandero, kolego. E, więc tak, wbijamy sobie teraz o tędy, cykson, cykson, cykson. E, Dobra, cyk, odciszyłem się. E, zobaczmy, gdzie jest gość. Zobaczmy. Witam pana!
Siema. Siema.
Witam pana Elviso.
A tu... A, tu jesteś, skubańcu. Aha, już masz zbrojkę nawet, tak?
O, skubańcu! Skubańcu! To teraz słuchaj tak, gdzie ty jesteś, Elviso?
Nie wiem, ale ci widzę. Masz zbrojkę, widzę, stary, więc no...
Dobra, to teraz słuchaj mnie tak. W- Twoja zbrojka ma tak mało użyć, a ja jestem tak zdesperowany, że teraz patrz. Jest, kil- zaraz będzie kilka użyć mniej. A wiesz w jaki sposób?
No, jaki sposób?
Użycie mniej. Oj.
Nie, stary, nie wiem, czy to zauważyłeś, ale zbrojka się, zbroja się niszczy od skoków, stary.
Użycie mniej.
Ona się tylko od, od bicia niszczy, jakby naprawdę. Stary, wiesz co?
Okej, dobra, dobra.
Wbiłem do ciebie.
O, tu jest, tu jest wilk, jak, jaka szkoda, sorry wilk.
Stary, spokojnie. Stary, ale wychilluj się, bo zaraz coś ci się stanie.
Oj, Elviso. Elviso, twoja zbrojka chyba się niszczy.
Dobra, sam tego chciałeś, tu jest twój mieczyk, dobra, tu jest, Sharpness dwa. Niech będzie, stary, niech będzie.
Dobra, dobra. Ty w ogóle, ty masz... O nie, ty masz tornsy.
No właśnie.
Y...
Więc może jednak przejdźmy do twojej willi i tam się dalej będziemy kłócić, stary, dawaj się, już możemy tutaj kłócić, ale w twojej willi.
Dobra, dobra, śmiało, śmiało. Ja myślę, że serio, ty tutaj zasłużyłeś na to, aby pójść po prostu do więzienia i tyle.
Dawaj. No ty, stary, zasługujesz na potępienie, serio.
Ale za co? Za co? Powiedz mi.
Zasługujesz na wygnanie z tego miasta długowieczne.
Ale za co?
No, za- porwałeś mnie.
Ale za co, Elviso? Ale porwałem cię z powodu.
I okradłeś.
A myślę, że wiesz co? Nawet byłoby tak, że gdyby ktoś się, ktokolwiek by się dowiedział, że ciebie porwałem, to on jeszcze by mi brawo pobił.
No tak, stary, no może tak, ale...
Więc nikt nie jest tutaj po twojej stronie, Elviso.
Ale nie do końca, dobra. Okej, ty masz zbrojkę lepszą ode mnie, ty masz tam protection cztery, czy tam trójeczkę. Tam klepa nie ma sensu, nie, stary? Jakby wiesz co?
O, jaka szkoda, Elviso.
Chciałem tak z tobą bardziej porozmawiać po ludzku, bo jak chyba oboje wiemy, gonimy się od dwóch odcinków, to chyba jest takim lekkim przegięciem, nie wiem, czy zauważyłeś. No bo dwa odcinki to jest dość sporo, stary, i tak się kłócić przez tyle czasu.
No, no, ale teraz posłuchaj tego, Elviso.
No.
Ty, ty mnie okradłeś.
Ty mnie też.
Ale jak?
Moją zbrojkę ukradłeś.
<laughs> Stary, ty z itemków, które mi zabrałeś, mógłbyś sobie trzy takie zbrojki zrobić. Ukradłeś.
Aha, a stary, ale czekaj, wiesz co?
No nie, no gościu, dobra, teraz to przegiąłeś totalnie ban.
Ej, czekaj, stary, wait. Mam takie jeszcze lekkie, lekkie pytanko, czy teraz mówisz, jeżeli chodzi o kradzież, mówisz o tym, czy, że ukradłem twój całą netherite diaksy, czy twój wieżowiec i twoją willę? Powiedz mi tylko, bo już nie rozumiem.
Elviso? Nie, nawet wiesz co? Powiem ci tak, jesteś tak głupiutki. Naprawdę jesteś tak głupiutki.
<laughs> No wiem, dziękuję. Wiem, wiem.
Nie, nie wiem, jak co, co, co ci mam teraz nawet na to odpowiedzieć, bo to jest najgłupsze pytanie, jakie usłyszałem dzisiaj.
Nie, stary, bo ja już nie wiem, co ukradłem, nie? Czy chodzi o twój wieżowiec i willę, czy o twoje itemki typu diaksy i netherite, powiedz mi. O co masz problem, stary?
Nie wiem.
Bo ja ci to mogę oddać.
A co gdybym ci powiedział, że to chodzi mi o wszystko?
No to masz problem.
No ja myślę, że ty masz duży problem.
<laughs>
Wiesz czemu masz duży problem, Elviso?
Oboje mamy stary problem.
No to nie wiem, myślę...
Ale twoja zbroja jest na pewno T N T odporna, bo mi się nie wydaje, stary, żeby to było... To, to jest chyba odporna na lawę, ale nie na T N T.
No dobra, dobra. To, to ty chcesz wiedzieć, ile masz użyć na zbroi?
Bo ja, bo ja wiem, a ty nie.
No ile?
A dużo jest tutaj mobów w nocy, które mogłyby się chcie, chcieć zaprzyjaźnić.
Pamiętaj, że mój jeden item, ja, jak chociażby mu włos z głowy spadnie, to twoje wszystkie itemy lądują w T N T i wybuchają, stary.
Elvisoo, okradłeś mnie.
Więc, więc lepiej pójdźmy na
Je, my tylko możemy się dogadać ta, tak, że ty po prostu, nie, po prostu nie trafisz w więzieniu, jak mi oddasz te itemy, że po prostu cię nie doniosę od razu.
kompromis lepiej. Mm.
To jest jedyne, na co ja pójdę.
Stary, a może pójdziemy na kompromis?
No.
Czyli, że ty mi oddasz moje itemy, ja ci nic nie oddam, ale mnie przeprosisz za to, że tak się zachowałeś, że mnie porwałeś i będzie wszystko dobrze.
Wiesz co? Masz z ziemniaka w twarz.
Ej, ale że pyrę, stary!
Co?
Poznańską pyrę. Dobra, a nie, to się tak nie nazywa.
Jaka pyra?
Czekaj, stary, mam pomysł, żeby cię...
Jaka pyra?
Mam stary pomysł.
<laughs>
Bo nie wiem, czy wiesz, ale są regiony w Polsce, w których na ziemniaki mówi się pyry. Nie wiem, czy o tym wiedziałeś.
No to, to naprawdę muszą być takie gorzej rozwinięte regiony, co nie, Elvisoo?
Właśnie, stary, genialnie, zobacz! Ja to bardzo lubię, więc teraz sobie na przykład polecimy i nazwiemy sobie to pyra. O, e, pyra. I, i stary, jestem przed twoją willą i w ramach naszego rozejmu, w ramach, stary, te, takiego nawet, wiesz co, uznajmy, moich przeprosin, podaruję ci cztery sztuki pyry, Agentix, to jest dla ciebie.
Ty gdzie ty w ogóle poszedłeś? Elvisoo, powiem ci tak. Ja taką pyrę mogę sobie zrobić w mniej niż minutę.
No wiem, ale, ale ważny jest gest.
Dlatego masz tutaj mieczyk, masz jakieś śmieci moje, okej? Okay?
Stary, wiesz, waż, ważny jest zawsze gest, nie? Więc dziękuję ci za te śmieci. Ważne, że wiesz, zamiast je wrzucić do śmieci, oddałeś je mi, czyli mnie szanujesz, stary.
<laughs> Oczywiście, to tak działa, Elvisoo.
Nie? A nie?
No nie wiem, nie byłbym pewny, ale co chciałem powiedzieć, stary, to to, że masz konkretny przypał, bo idę na komisariat.
Hmm. Ale on jest teraz nieczynny, jest niedziela.
Jest nieczynny? Zobaczymy, czy jest nieczynny. Myślę, że może być.
Nie, nie ma dzisiaj niedzieli. Stary, no nie, nie idź tam, stary.
Myślę, że Aberka będzie chciał y, się dowiedzieć o akcji, która zaszła.
Sobota, prac... nie, stary, oni chyba dzisiaj pracują tylko do piętnastej.
Myślę, że tutaj Macioch, myślę, że, że, że każdy obywatel Milionowic będzie za tym, żeby cię z nich wygnać.
Nie no. To ja może ci te twoje temki jednak oddam, stary, co?
A wiesz, gdzie wtedy zamieszkasz? Wiesz, gdzie wtedy zamieszkasz? <laughs> Bo ja wiem gdzie.
W Świebodzinie! <laughs> Nie, tak stary na stary to spoko, możemy się jakoś jak coś dogadać, co? Co myślisz, stary?
No nie wiem, nie wiem. Ja, ja myślę, że nie.
Dobra, to teraz już na bardziej poważnie. Chodź może teraz do mojego mieszkanka, znaczy nie, tutaj stary zostań, a ja wbiję po swoje temeczki, okej? Więc Z W, okej, stary, Z W, dobra.
Dobra, dobra, czekam po prostu na to, czekam. Dobra. Ej, ziomy, naprawdę, ja nie wiem, co ja mam o gościu sądzić, ale on chce się jakoś tutaj dogadywać. To jest... To jest poniekąd nawet dobry deal, żeby się dogadać. Jeżeli odzyskam wszystko, co jest moje, okej, mi to pasuje. Mi to pasuje, ale, ale jeżeli nie odzyskałbym nic, ja jestem pewien, że Elvisoo będzie mieć tak duży przypał, taki duży przypał mu po prostu zrobię, że on po prostu będzie prosił już tu o litość. Autentycznie, jeżeli nie odzyskam wszystkiego, ja idę tutaj, zrobię wszystko, wszystko dosłownie, aby umieścić go w tej najgorszej celi i żeby on jej nie opuścił, dopóki po prostu nie odrobi tego wszystkiego, bo serio, to jest totalna masakra, więc tak, no Elvisoo.
Agent? O, tu jesteś, stary, spoko, spoko. Powiedz mi teraz tak, Agentix, czy możemy sobie usiąść i jak ludzie pogadać?
Nie, nie chcę z tobą rozmawiać.
Ale apeluję, oboje zdejmijmy zbrojki.
<laughs> No nie, no gościu, teraz to mnie rozbawiłeś.
Ja ci ufam. Ja ci ufam.
Ja nie, ja nie, ja gościowi, który y, pra mało co, by nie sprzedał mojej willi Abrze, nie ufam.
O, mi nie ufasz, stary Elvisowi nie ufasz. <laughs> O, co z ciebie za obywatel?
Pręd- widzisz tą łódkę?
Tak?
Widzisz tą łódkę na sianie?
No i co?
Ona jest bardziej człowiekiem niż ty. Rozumiesz? Bardziej jej ufam niż tobie.
Ale ta łódka jest dziurawa, stary, ona cię po prostu zatopi.
<laughs> No właśnie, dlatego jej bardziej nawet ufam. Nawet gdyby ona utonęła, by, by nabierała wody, bardziej bym ufał jej, że nie zatonie, niż tobie, że mnie nie okradniesz.
Hose, Hose usiądźmy. Hose usiądźmy, Agentix. To też są w ogóle jakieś też do wymiany. Jakby, a w ogóle nie na komisariat, stary, nie, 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 to nie jest, nie, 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 to nie jest budynek dla mnie, stary, nie, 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 nie.
<laughs> Chodź do góry, do, zapraszam.
Spoko. Chodź, może jakoś sobie polecimy do na przykład Abrowca, który jest teraz w twoim posiadaniu, tak? Nie mylę się?
Naprawdę? On jest mój teraz?
Nie, właśnie nie pamiętam, czy on był, stary.
No nie, jeżeli on jest teraz mój, to naprawdę... Wytyfy, jak tak można, Elvisoo?
Nie pamiętam, stary, ale zobacz, stary, ty masz budynki nowe, ja zrobiłem siano, a Berka ma twój wieżowiec.
Nowe, ale ja mam lodowiec Abry, którego nie potrzebuję. Tylko po prostu musiałem mieć zabezpieczenie na to, że on mi wykupi willę.
No ale masz.
Jak można do tego doprowadzić, Elvisoo?
Ale to nie była moja wina.
No nie wiem, ja, ja się dziwię, że Aberka ciebie po prostu wtedy ze mną nie wyjaśnił, gdy to usłyszał.
Ale stary, to nie była moja wina, więc Eluwina, naprawdę, weź sobie z...
Coś ty powiedział? Dobra, nie, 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 gościu.
Zdjąłem zbroję, bo ci ufam, ale widzę, że nie warto ci ufać, tak?
Nie, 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 nie warto zdecydowanie.
Agent, mam, mam dwa serca.
No i właśnie o to chodzi, więc co, może trochę teraz inaczej zaczniemy gadać?
A może jednak nie?
A może jednak tak?
A może jednak chociaż reszta z tych szarych komórek do twojej głowy dotrze i pogadamy jak ludzie, ponieważ nie oddam ci, ci twoich itemeczków, które już schowałem pod ziemią. Stary, jeżeli chcesz swoje itemki...
Wiesz co, Elvisoo? Jedyne co ty masz tutaj wartościowego, to jest twoja zbrojka. A myślę, że ci się drugiej nie chce zrobić.
Przecież mam dwie w swojej chacie, stary, o co ci w ogóle chodzi? Jesteś bezsensowny.
<laughs> Pewnie nie masz ani jednej, ale no...
Mam dwie, stary, twoją zablokowałem, więc, więc jak teraz nie...
Mówisz? Dobra, dzięki za info.
Już kłamałem, dobrze o tym wiesz.
<laughs>
<laughs> Już nie wiem, że tak sprawdzam, bo to nie, stary, więc serio to się powiem ci, że porobiło, ale tak szczerze...
Ty, a co gdybym po prostu tak, tak se odzyskał moje itemy, bo okazałoby się, że masz je na przykład w skrzyni.
<laughs> Nie no, stary, aż taki głupi nie jestem, nie?
<laughs> Sprawdzę to, sprawdzę to, bo, je, bo, bo aż bym się uśmiał.
<laughs> Mam je w Q, mam je w Q, tylko wolę mieć pewność, że mnie nie wyjaśnisz, nie?
Nether scrap, okej, nie, no dobra.
Ale...
Ty jesteś takim frajerem, że pewnie nic nie masz tutaj. Elvisoo. E...
Mam twoje itemy, które mam z aukcji w ekwipunku, więc usiądźmy.
Dobra, teraz mogę gadać, chodź. Chodź na, chodź na siedzenie.
Yy, czuję się niekomfortowo, ale łap. Dam ci tego tyle.
Okej, co tu jeszcze masz?
Jakby mówię tu już na samym starcie, że to jest całość, którą ci mogę oddać, gdyż pełnej liczby nie pamiętam, bo to jest po pierwsze, a po drugie wydałem na rachunki i kupiłem sobie nową willę na takiej, w takiej jednej miejscowości.
Coś ty powiedział?
Co?
Osiem skrapów przecież ja dałem...
Dałeś dwanaście maksymalnie.
No właśnie!
Ale no stary, ja teraz sobie buduję willę, chyba, chyba mnie rozumiesz, nie?
Ja ci gwarantuję, że jeżeli ty tego nie oddasz, więcej twoja noga nie, post- nie stanie tutaj nawet na trawie.
Nie, ale poczekaj. Czy, czy, czy... Zauważ też fakt, że gdybym ci oddał całość, miałbyś lodowiec Abra za darmo, przecież to jest bez sensu.
Ale ja od lodowiec Abry jestem pierwszą osobą, która mu go odda.
Zapłaciłeś za niego. Ale zapłaciłeś za niego! Dostałeś nawet dla niego stary rabat ode mnie po znajomości.
Ty nie powinieneś dostać za to ani grosza.
No ja wiem, ale dostałem i to już się stało, stary.
Nie, no jesteś frajerem naprawdę na...
Fakt poczyniony, nie? Naprawdę, stary, to się stało i nie ma co na tym grzebać. No stary, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
Elviso, to jest tak głupie, tak głupie, co właśnie wygadujesz, że aż nie chce mi się w to wierzyć.
Dobra. Oddałem ci, stary, ile mogłem. Naprawdę, po prostu więcej nie mam, bo ja mam rachunki też.
Nie, nie, nie. Dobra, rewizja.
Nie, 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 okej, nie, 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 nie bij, stary, nie bij mnie, ale spokojnie.
Rewizja i koniec. Rewizja, daj mi przejść. Daj mi przejść spokojnie.
Przechodź sobie, stary, przechodź sobie jak chcesz.
Dobra, jeżeli tam cokolwiek weźmiesz ze skrzynek, yy, będzie to odnotowane jako krab.
Ale co to jest moja własność, stary.
To jest mój bu- A, w sumie.
To jest, to jest budynek Abry, czyli jesteś tutaj nielegalnie.
Tu był skrap, tu był skrap. Wiedziałem o tym.
Nie było tu żadnego skrapa, ty jesteś tu nielegalnie.
Był tu skrap. O!
Stary.
Dziękuję, Elviso.
Nielegalnie tu jesteś, wyjdź.
Dziękuję za mój mieczyk.
To było niechcący akurat, bo się pomyliłem, ale spoko, mam swój mieczyk. Dobra, Agentix, tak stary, dogadamy się w końcu. Oddałem ci hajsik, nie ma co się gonić chyba, co?
Ja myślę, że jest się co gonić. Ja jeszcze nie mam mojej zbroi nadal.
Dobra, oddaj moją zbroję, ci oddam twoją.
<laughs> Ty, nie, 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 gościu.
Ja tam, stary...
Poczekaj.
Proszę.
Robimy tak. Spodnie, spodnie. Okej. Teraz łap.
Proszę, jakby no spoko. Ja tam wiesz, dla ciebie nic nie, nie, nic nie mam, nie?
Okej.
Więc spoko, mordo. Dobra, zbrojka wcale nie jest taka zniszczona.
Okej.
Jakby co, już z góry mówię, że nie mam butków i hełmu. Nie wiem dlaczego, ale ich po prostu nie mam.
Co? Nie masz...
Nie, nie mam, tak szczerze.
Nie, nie, nie. Bo ja mam... Ja hełm mam, ale co z butami zrobiłeś?
Ale butków stary po prostu nie mam. Czekaj.
Okej, to zostawiam twoje.
No okej, już sobie... Ej, ale to jest nie fair.
<laughs> To jest nie fair? To gdzie...
A mój kill off?
A, w sumie wiesz co? To, to, to uznam w rozliczeniu za cztery skrapy nederytu. Dziękuję. <laughs>
Stary, a może jednak nie?
A może jednak masz cztery skrapy nederytu?
Ja, ja, ja...
Możemy się handlować.
A, a co mi da, a co mi dasz za nie powiedz, stary, co mi za nie dasz?
Twój kilof na przykład możesz odzyskać.
Łap to.
Ale ja, ja nie potrzebuję diamentów.
I to.
O!
Proszę.
O! Proszę. A coś byś jeszcze chciał odzyskać?
No proszę. Mam już puste E Q, stary.
Okej. Nie wierzę ci w to, ale...
Oczywiście żartuję. Wiem.
Yy, yy,
Nie, mi nie warto wierzyć, ale stary, błagam cię.
może chcesz jeszcze buty odzyskać?
No chcę, ale mam teraz tylko trzy skrapy.
<laughs> No, a ja, a ja miałem ich dwanaście co najmniej.
No i oddałem ci, stary, dzisiaj pana dwanaście.
Oddałeś mi dziesięć do tej pory.
No sorry, ale rozumiesz, mam swoje wydatki.
<laughs> No ty, ja myślę, że twoje wydatki nie przekraczają moich i Abry strat.
<laughs> No i co z tego?
No co z tego? To z tego, że twoje buty mi są nie, niepotrzebne, bo sobie zrobię nowe, a, a twoje po prostu wysadzę, żebyś ty ich nie miał.
Dobra, podajmy sobie symbolicznie tą łapę, stary, naprawdę.
Okej, to ja idę je wysadzić, elo.
Elo.
<laughs> Mogę podać ci buty na przykład. Chcesz, chcesz buty przybić? Patrz, w, w główkę cię nim uderzyłem. <laughs> Elviso?
Stary.
Elviso?
Stary. Oddaj je.
Okej, możesz bić, możesz bić, rozwalisz je chociaż sobie sam.
Po prostu twoją zbrojkę też przy okazji sobie rozwalę. Dobra. E, po, pogodziliśmy się, stary.
Ja myślę, że...
Ej, no nie, zaraz umrę, ja mam słabą zbroję.
<laughs> Ale to jest bekowe naprawdę.
Nieuczciwe. Dobra, ważne, że mam twoje całe, twoje całe złoto i frajer jesteś. Elo, trzymaj się.
Dobra, mi, złoto mi niepotrzebne, skrapy odzyskałem.
Okej. Dobra, la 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 la.
Do widzenia. <laughs> Ziomki, nie sądziłem, że uda mi się to zrobić, ale serio, udało mi się odzyskać naprawdę tego całkiem, całkiem sporo. Myślałem, że tutaj będę bardzo na straty, ale jednak nie jest tak źle. Myślę, że dużo więcej tego wydałem, ale już serio, nawet nie pamiętam ile. W każdym bądź razie, nawet jak on wyszedł na plus, ja chociaż je-, jestem przekonany, że no jednak te butki go będą trochę bolały, jego kieszeń, więc serio, e, on pewnie wziął sobie moje buty, ale no nie wnikam w to, nie wnikam już w to, e, po prostu wiem, że to jest, no Elviso to złodziej tutaj na Milionowicach i taką łatkę trzeba mu tutaj przypiąć, bo serio, to jest przypał. To jest przypał, że gościu normalnie tutaj okradł moją willę, lodowiec Abry, wszystko co tutaj jest i jeszcze nie chce wszystkiego oddać. No, no to już jest naprawdę coś średniego, ale no jakby serio. Teraz po prostu ja ten odcinek już ziomki kończę. Mam nadzieję, że tutaj niedługo z Abrą właśnie jakoś się dogadam, żeby lodowiec mu oddać jakoś, on odda mi wtedy na przykład wieżowiec i serio, ja będę wtedy zadowolony. E, więc tak, w tym momencie koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Pamiętajcie też, żeby wpaść na Instagrama, link jest w opisie. A na tym filmiku to już na tyle. Do zobaczenia na następnych, no i cześć!